Bezpieczeństwo w Poczdamie zapewnia siedemnaście tysięcy funkcjonariuszy N K W D, radzieckiej tajnej policji. Jednym z jej szefów jest bliski Stalinowi Ławrientij Beria. Stalin nazywa go głową naszego gestapo lub naszym Himmlerem, co jest ponurą aluzją do policji Hitlera. Tajna służba, która chroni prezydenta Ameryki, też jest w pełnej gotowości. To pierwsza zamorska podróż Harry'ego Trumana, następcy prezydenta Franklina Roosevelta. To także pierwsze spotkanie Trumana z jednym z wielkich bohaterów wojny, Winstonem Churchillem, który w długim telegramie ostrzega go przed Stalinem. Churchill pisze: wzdłuż swojego frontu Rosjanie spuścili żelazną kurtynę. Nie wiemy, co dzieje się za nią. Truman ocenia oponenta. Stalin ma za sobą opinię publiczną. Jest ojcem narodów. Co więcej, dysponuje dwudziestoma tysiącami czołgów i pięcioma milionami żołnierzy. Truman zastanawia się, jak powstrzymać Stalina i gdzie. Czy ocean ochroni Amerykę? Czy Stany Zjednoczone mają środki, żeby bronić Europy? Truman ma tylko jeden atut – opcję nuklearną. Opóźniał konferencję, aby poznać wyniki pierwszego testu bomby atomowej. Dzień za dniem Stalin zastanawia się nad każdą podjętą decyzją. Nikt nie śmie kłócić się z nim o los Niemiec, które zostaną podzielone, ani o państwa bałtyckie zajęte przez Związek Radziecki. Azja to kolejny ważny temat konferencji w Poczdamie. Ameryka pokonuje Japonię na Pacyfiku. W Chinach Stalin wspiera komunistów Mao Tse-tunga w walce z uzbrajanymi przez Amerykanów nacjonalistami generała Chiang Kai-sheka. Co stanie się z Indochinami, francuską kolonią wciąż okupowaną przez Japończyków? Stany Zjednoczone narzucają podział wzdłuż szesnastego równoleżnika. Na północy japońskie wojska mają rozbroić chińscy nacjonaliści, a na południu Brytyjczycy. Francji nikt nie pyta o zdanie, nawet nie zaproszono jej do Poczdamu. Czy te umowy wystarczą, żeby uniknąć konfliktu? To początek napięć między Rosjanami a Amerykanami.
Tuż przed końcem konferencji dwudziestego czwartego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku prezydent Truman wyjawia Stalinowi, że Stany Zjednoczone udanie przetestowały nową broń. Nie nazywa jej bombą atomową. To wciąż tajemnica. Stalin nawet nie mrugnie. Wie, o czym mówi Truman, gdyż w amerykańskich zakładach działa siatka sowieckich szpiegów. Stalin musi mieć bombę jak najszybciej. Beria ma ustalić, które niemieckie fabryki nadal są sprawne oraz kraść uran z Bułgarii i Polski. Radzieccy naukowcy dzień i noc pracują nad bombą, wspomagani przez sympatyków komunizmu na Zachodzie. drugiego sierpnia Stalin opuszcza konferencję poczdamską. Rozmawiając z Trumanem o nowej broni, mówi: użyjcie jej przeciwko Japonii.